Te dziewczyny znamy chyba wszyscy, oj, ponad dekadę temu mocno namieszały, no bo w końcu Lena i Julia uchodziły za lesbijki, a to przecież mocno gorszyło, no i niektórych gorszy do dziś. Ale co zrobił duet t.A.T.u., to zrobił i zapisał się na kartach historii. Dziś małe przypomnienie w postaci klipów, najpierw oryginał. Ach, co to był za przebój, do dziś jest jednym z moich ulubionych. A jak już zapewne wiecie, kocham parodię. No to wygrzebałem z sieci coś odpowiedniego.
All the things he likes, all the things he likes, two young kissing dykes, two young kissing dykes, two young kissing dykes. All the things he likes, all the things he likes, two young kissing dykes, two young kissing dykes, all the things he likes. Some people like Christina Aguilera think that she's sexy, but she's just an art bearer. You never see her with her tongue down the throat of a cute little girl who's too young to vote.
No ale nie skończymy na jednej parodii, nie ma mowy, w końcu t.A.T.u. hitów miało sporo. No to kolejny mega hit Nas nie dogoniat w wersji oryginalnej. Co się dziewczyny tirem najeździły, to się najeździły i pokazały światu, że można, no i stały się wzorem dla wielu, nie tylko Rosjan. Ten pan wziął do siebie przesłanie tego kawałka.
მწვანე ხახვი ქინძი და კამა ათ თეთრად კონა ათ თეთრად კონა ოხრახუში პრასი ქონტარი ათ თეთრად კონა ათ თეთრად კონა ათ თეთრად კონა ათ თეთრად კონა.
I tak tatuszki przechodzą do historii, w końcu zespół się rozpadł. Aż łza się wokół kręci.